Cześć. Dziś chcę Ci powiedzieć coś, co może naprawdę odmienić sposób, w jaki patrzysz na siebie. Nigdy nie zapominaj, że jesteś najlepszą wersją siebie. Nie wersją kogoś innego, nie kopią, nie porównywaniem, nie odbiciem. Ty jesteś ty. I to jest Twoja największa siła. A jak ważne jest bycie sobą? W świecie, w którym wszyscy patrzą na siebie nawzajem i próbują dopasować się do tego, co powinno być, łatwo zgubić własny głos. A przecież bycie sobą to najczystsza forma wolności. Nie musisz patrzeć na innych, nie musisz się porównywać, nie musisz być jakiś. Wystarczy, że jesteś sobą. Każdy z nas jest inny, inaczej czuje, myśli, widzi i widzi świat. I wiesz co? To jest naprawdę piękne. Twoje zalety i twoje wady tworzą całość. Nie musisz ich ukrywać. Wystarczy, że zaczniesz je rozumieć i przede wszystkim akceptować. A czym naprawdę jest bycie sobą? Bycie sobą to czuć się dobrze we własnym umyśle i ciele. To nie oszukiwać się, nie wciskać się w rolę, nie udawać kogoś, kim nie jesteśmy. Być sobą to płynąć przez życie z akceptacją, nie walczyć ze wszystkim, nie napinać się, nie udowadniać światu, że zasługujesz, bo przecież zasługujesz już teraz. Kiedy słuchasz siebie, swojej intuicji, swojego wewnętrznego głosu, ściągasz maski, które życie nauczyło cię zakładać. A te maski, czasem nosimy ich tak wiele, że zaczynamy się w nich dusić. Udawanie kogoś innego ciąży w głowie, w ciele, w naszych emocjach. Zamiast czuć lekkość i wolność, czujemy presję, ciężar, napięcie. A to coraz bardziej nam ciąży. A kiedy pozwalasz sobie być naturalnym, kiedy nie udajesz, nie chowasz się, nie dopasowujesz, wtedy życie zaczyna płynąć dużo, dużo lżej, dużo lepiej. Stajesz się wolny. A jak możemy ściągnąć maski? Mam konkretne dla Ciebie ćwiczenia. Pierwsze z nich to zadaj sobie 3 pytania do siebie. Każdego dnia zadaj sobie te 3 pytania. Co dzisiaj czuję naprawdę? Czego dziś potrzebuję, a czego się ode mnie oczekuje? Gdzie dziś założyłam maskę i po co?
Możesz sobie nawet wypisać na kartce, jeśli jest Ci łatwiej. I naucz się odróżniać swoje potrzeby i emocje od cudzych oczekiwań. A coraz częściej będziesz reagować zgodnie ze sobą, a nie automatycznie. Ćwiczenie drugie. Lista masek. Weź kartkę i wypisz maski, które zakładasz. Na przykład jestem perfekcyjny, silny, zawsze uśmiechnięty, grzeczny, niezależny. Zapisz też, kiedy je zakładasz, przed kim. Co się boisz pokazać, jeśli tej maski nie będzie. A potem dopisz jedno zdanie. Ta maska nie jest mną. Mogę ją zdjąć. I wtedy sobie właśnie uświadomisz role, które ci nie służą. I odczujesz mniejszy lęk przed pokazywaniem prawdziwych emocji. Ćwiczenie trzecie. Mikroautentyczność. Mały krok codziennie. Jeden dziennie. Powiedz komuś, co naprawdę myślisz. Delikatnie, ale szczerze pamiętaj. Odmów, jeśli nie masz siły. Wybierz coś, czego ty chcesz, a nie coś, co wypada. Ubierz się tak, jak ty lubisz. Zrób coś, co daje tobie radość. Pamiętaj, budowanie pewności, bycie sobą jest bezpieczne. Z czasem maski zaczną opadać same. I ćwiczenie czwarte. Oddychanie prawdą. Usiądź, zamknij oczy, zrób powolne oddechy. Przy wydechu powiedz w myślach: jestem sobą. Przy wydechu puszczam wszystko, co nie moje. Rób to codziennie 1-2 minuty. To działa szybciej niż myślisz. Co nam to daje? Kontakt z intuicją, uspokojenie naszego ciała, poczucie lekkości i wolności w ciele. Mam jeszcze dla Ciebie ostatnie ćwiczenie. Twój prawdziwy głos. Zapisz na papierze bez myślenia. Gdybym nie bał się niczego, byłbym, byłabym.
Piszesz ciągłym strumieniem, bez oceniania. To daje Ci dotarcie do swojej prawdziwej natury. I wiesz, jaka wersja jest Ciebie i jaka wersja Ciebie czeka, aż ją uwolnisz. A jakie rezultaty daje zdjęcie masek? Czujesz się na pewno w ciele bardzo lekki, jakby spadł z Ciebie ciężar. Znikają wszelkie napięcia i presja. Zaczynasz oddychać głębiej, dosłownie. Twoje decyzje stają się prostsze. Pojawia się radość, której nie trzeba udowadniać. Łatwiej budujesz realnie, bo ludzie czują się, że jesteś prawdziwy. I te relacje, które budujesz, naprawdę są prawdziwe. Rośnie Twoja samoakceptacja i wewnętrzna siła, a Twoje życie staje się płynne, spokojniejsze, bardziej Twoje. Bo kiedy jesteś sobą, nie potrzebujesz niczego udowadniać, nie niesiesz cudzych oczekiwań, nie grasz roli, która cię męczy. Wtedy dopiero możesz płynąć przez życie lekko i naturalnie, dokładnie tak, jak miałeś od zawsze. Pamiętaj, nie musisz niczego dodawać, żeby być wartościowym. Musisz jedynie zdjąć to, co nie jest twoje. Jesteś przecież najlepszą wersją siebie. Nie dlatego, że jesteś idealny, ale dlatego, że jesteś prawdziwy. A wiesz, ja też nosiłam wiele masek. Maski, które miały mnie chronić, ale to tylko mnie oddalało od siebie. I kiedy zaczęłam je ściągać jedną po drugiej, poczułam coś, czego nie czułam od dawna. Lekkość w ciele. Zniknęło napięcie w ciele, myśli stały się spokojniejsze, a decyzje prostsze. Nagle zaczęłam oddychać pełnią, żyć prawdziwiej, czuć się sobą bez wstydu, bez udawania. To zdjęcie masek dało mi wolność, taką prawdziwą, nieudawaną, taką prawdziwą ja, bycie sobą. A teraz jeszcze chcę zapytać Ciebie, jaką jedną maskę jesteś gotów zdjąć jako pierwszą?
Napisz w komentarzu, jestem ciekawa Twojej historii. Dziękuję.